Naprawdę jesteśmy zachwyceni, nie mieliśmy żadnych oczekiwań. Ja tylko widziałam kilka zdjęć. Zdawałam sobie sprawę, że pogoda może być różna. Przyjechaliśmy tu, lał deszcz, wszystko było w chmurach, nic nie było widać i tak szybko po prostu jak to się wszystko rozchmurzyło, to... <laughs> Ja brakuje mi słów, żeby to opisać, naprawdę to jest tak piękne. Dobra, jedziemy z tego Rzymu. Nic tu po nas.
Jeszcze nigdy wyjazd z miasta nie smakował tak dobrze, a już trochę żeśmy widzieli.
Wystarczyło tylko wyjechać poza jego granice, żeby krajobraz znowu nas oczarował. Wiecie, góry, doliny, zieleń, przestrzeń, po prostu muzyka dla naszych uszu i miód dla naszego serca.
Obraliśmy kierunek na San Marino, jedno z najmniejszych państw świata, położone wysoko w górach i całkowicie otoczone Włochami.
Wjechaliśmy tu w ulewie, ale nawet to nie zepsuło nam nastroju.
Ale jest burza. Nieprzyjemnie.
Zameldowaliśmy się w hotelu, zostawiliśmy bagaże i od razu ruszyliśmy na spacer po mieście.
San Marino, drodzy Państwo. W deszczu. Absolutnie nie jesteśmy na to przygotowani.
Czuliśmy się, jakbyśmy spacerowali po ulicach Hogsmeade z Harry'ego Pottera.
Po drodze zatrzymaliśmy się na pizzę i to nie byle jaką, bo pizzę w chmurach. Restauracja była położona na wysokości prawie 750 metrów nad poziomem morza, a za oknem mieliśmy mgłę. No widok jak z bajki.
Ile zapłaciliśmy za jedzonko?
33.
To jest 150 zł niecałe. 140. Za dwie pizze, za drinka, za kawę. O! No, 33 euro. Crazy.
San Marino ma też coś, czego nie znajdziecie w większości miejsc, czyli tak jak na lotniskach zakupy bez cła. Ceny są tu naprawdę niskie, więc oczywiście nie mogliśmy się powstrzymać i trochę się obkupiliśmy.
Jedno kupimy dla nas, jedno kupimy dla... <laughs> Chcę taki pierścionek. Chcę wszystko, co tu jest. Mój mąż mi kupił perfum, na który chorowałam z 3 czy 4 miesiące i w Polsce on kosztuje 700 zł, tu kosztował 294, więc się opłaca.
Tak się oszczędza.
<laughs>
Teraz idziemy kupić PS5.
Bez kitu, bo tutaj naprawdę wszystko jest super tanie.
Dzień zakończyliśmy przy jednej z trzech słynnych wież San Marino, podziwiając jeden z najpiękniejszych zachodów słońca, jaki kiedykolwiek widzieliśmy.
Pewnie zastanawiacie się, czemu jesteśmy tacy pomarańczowi na tym wideo. Już pokazuję.
Nie wiem, czy to ta wysokość i widoki, czy ta cisza po rzymskim chaosie, ale to miejsce ma w sobie coś naprawdę wyjątkowego.
Ale to jest pięknie. Jezus Maria. <laughs> Dosłownie pięknie.
A przed nami jeszcze jeden dzień w tym bajkowym państwie, więc nie przegap i koniecznie zaobserwuj.